Policjanci mają bardzo małe pole do błędu w swojej pracy, musząc codziennie zmagać się z sytuacjami życia i śmierci. Ale co się dzieje, gdy policja popełni błąd i przypadkowo aresztuje niewłaściwą osobę?
Get up, put your hands on the car.
Na początek kontrowersyjna sprawa Patricka Mumforda. Patrick właśnie wracał do domu, gdy dwóch funkcjonariuszy zatrzymało go, twierdząc, że wydano nakazy aresztowania na jego nazwisko. Policjanci nie zdawali sobie jednak sprawy, że nakazy dotyczyły zupełnie innego mężczyzny. Jednak wydawało się, że to im nie przeszkadzało.
What, what's your name? I'm going to ask you one more time.
Okay.
We need, we probably need to talk to you. So, what's your name?
forty-four Charlie one, be advised I'm getting a, a call for
Uh, Patrick?
Patrick, co w pełni uzasadnione, czuje się zdenerwowany, nagle skonfrontowany z kilkoma policjantami. Mimo to udaje mu się podać swoje nazwisko. Jednak policjanci decydują, że mu nie wierzą. Zamiast poprosić o dowód tożsamości lub w jakikolwiek sposób potwierdzić jego tożsamość, natychmiast decydują się na następujące działania.
What I do? Man, what I do? Y'all ain't telling me what I do, man.
Dude, you got a warrant. You got a warrant.
He just came back from his probation officer. Probation officer.
Get your hand off the wheel.
I got, I got taser. You coming out?
Back up.
Tase him.
You coming out?
Man, go ahead. Go ahead, man.
Tase him.
Come out.
Tase him.
Man, y'all, that's some bullshit.
Get your hands out now. You, you got three seconds.
Hold on, man. Hold on.
Three seconds.
Dude, do not reach.
Hold on. Y'all, guess what?
Get up. Put your hands on the car.
I ain't, man, I'm getting up, man. But guess what?
surveillance footage.
Do it.
Get, get your three,
Tell, t- show, show me the warrant. Show me the warrant.
Come out.
two, all right, tase him.
Show me the warrant.
Hey, get off, get off.
All right, move, move, move.
Man, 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 y'all, y'all ain't even
You coming out or not?
Dude, stand back, stand back.
let me know what's going on.
Come out. You got a warrant.
Get out of the car now. We're not telling you again.
Man, y'all ain't let me know what's going on, man.
You better get out of the car.
Y'all ain't let me know what's going on.
Get out of the car.
Go.
Y'all ain't let me know
Get out.
You have a warrant.
what's going on, brother.
Get out of the car. Tase him. Tase him.
Y'all ain't,
Get out of the car. Get out of the car.
y'all ain't, y'all leave me alone, cousin. Man, y'all better leave me alone, cousin.
Get out of the car.
Man, y'all better leave me alone, cousin.
All right, move, Fox, move!
Minęło zaledwie trzydzieści osiem sekund od pierwszego kontaktu policji do wydania rozkazu użycia paralizatora. Według policjantów Patrick miał wiele rozsądnych okazji do podporządkowania się funkcjonariuszom, ale z powodu jego oporu nie mieli innego wyboru, jak tylko go obezwładnić. Jednak nawet po użyciu paralizatora i zakuciu w kajdanki, funkcjonariusze nadal nie przestali szarpać Patricka.
Something was going on, man.
He keeps reaching for his back.
Man, y'all boy, look at him. This shit ah! Make no goddamn sense. And then y'all private property, you goddamn get at somebody.
On the scene of seven six nine.
Y'all gotta do all this, man. Hey, y'all gotta do all that, man.
Quit, quit resisting.
Got it. I got him, guys. Just get, get search whatever he's going for.
ten four eight
Policjanci przeszukują Patricka, próbując znaleźć to, po co rzekomo sięgał, zakładając, że ukrywał broń. Jednak, jak można było przewidzieć, nie znajdują nic poza jego portfelem. To jednak okazało się dla Patricka błogosławieństwem, ponieważ w portfelu funkcjonariusze znaleźli jego dowód tożsamości.
Here's the deal, dude.
How long I had a warrant?
I don't know if you got a warrant, because you're not who I'm looking for, but here's the deal. When we ask you for I D, because you look a lot like the person we're looking for, you give us I D.
Oh, man.
And when you start this whole fighting nonsense, dude, you, you, you caught yourself charged. And all you had to do is give me this.
But the way you came up asking me out of nowhere.
Pamiętamy, że podczas początkowej interakcji policjanci ani razu nie poprosili Patricka o dowód tożsamości. W późniejszym raporcie funkcjonariusze stwierdzili również, że obawiali się, iż sięgał po broń, gdy poruszał się w samochodzie. Czy myślicie, że pozwoliliby mu sięgnąć do tylnej kieszeni po portfel? Nie dano mu żadnej szansy na poprawne zidentyfikowanie się. Tymczasem policjant protekcjonalnie stwierdza, że gdyby nie Patrick, całe zajście nie miałoby miejsca. Co więcej, Patrick wciąż jest szarpany i przyciskany do maski radiowozu.
What's the, what's the guy name?
Is there someone here to stay here that looks like you? Think about it.
Hey, Jack.
Yeah.
Guess what they're looking for?
What?
Tell him. Who, who does he look a lot like?
I don't know who.
He knows who it is.
So who is it?
Michael?
He is not Michael.
We, I, okay, I know that now.
They thought he was my son?
Yes!
Really? They don't even look nothing alike.
And it was
The picture we have,
that we got, they look exactly.
Oh, wow. <laughs> I'm looking at that picture, I mean...
really,
it's not far off.
Don't they look alike?
Okay, are we wrong?
Dla jasności, oto mężczyzna, którego szukali. Trudno dostrzec choćby jedno podobieństwo w wyglądzie, ale policjanci najwyraźniej widzieli ich tyle, że byli gotowi użyć broni wobec Patricka. Patrick początkowo został oskarżony o utrudnianie działań funkcjonariuszy i naruszenie warunków zwolnienia warunkowego, co groziło utratą pracy i miejsca na uczelni. Na szczęście jednak wszczęto wewnętrzne śledztwo wobec czterech funkcjonariuszy obecnych na miejscu zdarzenia, które wykazało, że nie przestrzegali właściwych procedur. Wszyscy czterej policjanci zostali zawieszeni, a Patrick otrzymał odszkodowanie w wysokości stu tysięcy dolarów. Ten mężczyzna z Florydy znalazł się w tej samej sytuacji i udało mu się dokładnie pokazać, jak należy sobie z nią poradzić.
I'm not trying to get shot over this.
W hrabstwie Volusia policjant szukał włamywacza, kiedy natknął się na Josepha Griffina, mężczyznę, który według niego idealnie pasował do opisu.
There is a, a burglary that happened. You kind of fit the description. Let me just make Let me just make sure that you're not him, okay?
Really?
All right. Um, Okay.
I'm a vet. I have my I D.
Can I see your I D? Yeah. You, you literally, they said white tank top, black shorts, and they, they said that you had a beard. All right. So I'm not saying it's you, but it was a black male.
Right.
Again, not saying it's you, buddy.
Ten policjant jest wyraźnie świadomy, jak trudna może być taka interakcja, zwłaszcza jeśli okaże się, że zatrzymany nie jest osobą, której szuka. Dlatego podchodzi do niego uprzejmie i próbuje rozwiązać sytuację, zamiast ją eskalować.
Just bear with me, okay?
Uh,
Because you fit the description. I'm not saying you're guilty, but my sergeant's telling me to detain you. That's that's my sergeant.
Uh, I got you. I just had a daughter born two days ago, so I just have this on live.
Okay. It is live? Do you mind?
I'm not trying to.
Do you mind sending it down here?
Yeah.
Okay. Look, I, I, I'll, I'll place it for you. Okay. Just for now, I'm gonna detain you.
All right.
Look, you're not you're, you're, you're not under arrest. I'm detaining you right now because you fit the description. Okay.
Okay.
Just hang tight for me, okay, buddy?
Joseph z szacunkiem informuje policjanta, że transmituje na żywo całą interakcję dla własnego bezpieczeństwa, zanim zostaje zatrzymany. Zostaje poinformowany, że nie jest aresztowany ani nie postawiono mu żadnych zarzutów. Policjanci po prostu nie chcą dać mu możliwości na ucieczkę, gdyby jednak okazało się, że to on jest podejrzanym.
We're not saying it's you, but you fit the description. That's why I'm detaining you. If, if it's not you, we're gonna cut you loose and you're free to go, okay?
I got you.
But I just want you to see through us why, you know.
Seven cop cars, though. Hey, everything going on is just a little bit scary.
Yep.
Yep.
This is a bur- it was a burglary.
<laughs> Why y'all pulling me over?
It's, it's a burglary.
<laughs> Just jogging down the street.
It's serious. It's not a joke.
You got these guys that are getting ready to go home, and we're coming in, so that's why you have so many.
Policjanci robią wszystko, co w ich mocy, aby uspokoić Josepha, ale można sobie wyobrazić, jak stresująca jest to sytuacja. Joseph dobrze radzi sobie z zachowaniem szacunku i spokoju, ale wyraźnie widać, że jest na skraju.
We appreciate you being very cooperative. Other people would have would just be.
I'm not trying to get shot over this. I mean, <laughs>
You ain't gonna get shot. Listen, there's, there's, there's mistakes people make, right? And it's because of their actions. I'm not saying that officers that have been in, in involved shootings weren't at fault as well, but there's at times when we, we say things like, like live, live, look how cooperative you were. Did it things escalate? No, they didn't. No, 'cause you did exactly what we told you to do. And as soon as, and if it, dead, seriously, do you really think we wanna be out here killing people?
We working us, we working.
Do you honestly think that?
I, I got you. I'm a military police. I, I got you.
I, so I, I just want you to know, yeah, see it from, yeah.
Hey, I, I deployed a couple times. Hey, I got you.
And like I said, brother, I, I've been in the same boat.
Po zaledwie dziesięciu minutach oczekiwania otrzymują wiadomość od świadka, który właśnie dostał zdjęcie Josepha.
So good news for you. The, the witness is saying that it, the clothes you're wearing and all that doesn't fit the description.
Oh, was that her in the backseat of that car that just drove by?
Yeah, it's called we it, it's called a show up. So we got a picture. Um, again, he's gonna run it through, make sure it's not you. And from what it looked like, buddy, you'll, you'll be outta here, okay?
Show-up to metoda identyfikacji, w której świadkowi przedstawia się pojedynczego podejrzanego i po prostu pyta, czy to ta osoba. Warto również wspomnieć, że podczas poszukiwania podejrzanego na wolności policjanci otrzymują jedynie szybki opis wyglądu podejrzanego. Dodanie dodatkowych szczegółów może wprowadzić zamieszanie, a nawet sprawić, że funkcjonariusze przepuszczą sprawcę, jeśli przeoczą coś drobnego. Dlatego opisy mogą wydawać się ogólnikowe, co prowadzi do niecelnych trafień, jak to, które zaczyna właśnie na takie wyglądać.
What's your name, man?
Joseph.
Joseph. Hey, man, listen, Jake. Just want to say thank you For keeping a cool, good demeanor. We just got the picture finally from the witness, and it, it's, I get why they, they went out with you for sure.
All right.
Clearly not you, but the clothing description and everything matched.
All right.
So obviously these guys didn't have that to go with. They just had, they just had a description and he matched it pretty good.
We still also
But once we finally got the picture from the video surveillance and stuff, it was like, nah, that's not. That's why I told him, like, get him out of handcuffs.
the clothing that was yesterday, uh, subject twenty.
But I appreciate you being cool and understanding that, man.
I tak oto Joseph został odesłany do swojej żony i córki, bez podejmowania dalszych działań wobec kogokolwiek na miejscu zdarzenia. Później tego samego dnia podejrzany został odnaleziony i aresztowany.